Nie ma chyba drugiego takiego obszaru, o współpracę z którym albo o jego podbój walczyłoby tak wiele państw jak o Indie. Historia zna przypadki wielu imperium, które próbowało bądź podbiło ten obszar, na przykład Imperium Aleksandra Wielkiego, czy chociażby Imperium Brytyjskie, dla których Indie były klejnotem w koronie. Indie są dzisiaj niepodległym i niezależnym państwem, a w dodatku jednym z najszybciej rozwijających się na świecie, czego symbolem jest wyprzedzenie Wielkiej Brytanii w wartości nominalnego PKB. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Indiach w IX wieku i spróbujemy dokonać zjednoczenia Indii, tworząc najbogatsze imperium w historii. Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie z CK3. Wielu z was narzeka zawsze, że gram głównie w Europie i że mało pojawia się Azji, dlatego proszę bardzo, dzisiaj zagramy sobie Indiami, a konkretnie tutaj takim księstwem czy królestwem Pala, w którym próbujemy dokonać podboju całych Indii. I może to być o tyle trudne, że jak sobie spojrzycie, to Indie w CK3 dzielą się na trzy imperia, łącznie daje to około 200 hrabstw, co może stanowić niezły problem. Jednakowoż podejmiemy dzisiaj próbę, a przy okazji pokażę wam, jak bardzo dobre są słonie bojowe. Widzę na samym początku, że my tu mamy sporo do robienia, bo ten kraj nie jest za bardzo stabilny, no ale trudno, taki sobie wybrałem, to takim będę grał. Mamy tu jakieś regimenty specjalne, pewnie, że mamy, no to trzeba by je wszystkie poustawiać, żeby dostawały bonusy. Mamy samych łuczników? Serio? Jakąś piechotę czy coś? Dobra, niech tak będzie, trudno. Zaczynamy bardzo sympatycznie, bo od zadłużenia, ponieważ musiałem zatrudnić sobie medyka. Widzę też, że możemy mieć tu konkubiny, no to pewnie, że ja sobie, że tak powiem, zatrudnię, ponieważ zależy mi na tym, żeby mieć sporą rodzinę, no i wiele sojuszy, chociaż tej jednej to nie muszę już brać na razie, niech wystarczy. Zależy mi też na tym, żeby zdobyć jak najwięcej prestiżu, ponieważ chciałbym wprowadzić pewne rozwinięcie kulturowe, pokażę wam które. Oto, ponieważ to rozwinięcie pozwoli mi zdobyć conquest Casus Belli, dzięki czemu będę mógł podbijać praktycznie każde państwo bez robienia luk prawnych, bo luki prawne robi się mega długo, a to Casus Belli pozwoli sprawnie podbijać. Dlatego też na samym początku skupię się przede wszystkim na rozwoju swojego kraju i na uszeregowaniu wasali. Dobrze, zaczęliśmy sobie organizować uczty na początku. Widzę też, że wasale będą się buntowali. Proszę bardzo, buntujcie się śmiało, ja wam ziemię potem odbiorę, będę miał pretekst. Potrzebuję zebrać 3000 prestiżu i dopiero potem możemy atakować. I oczywiście na moim władcy idę głównie w walkę, jeżeli chcesz szybko i efektownie podbijać, tak? Potrzebujemy 500 golda, żeby kupić sobie słonie bojowe. One mają 280 do ataku, wyobraźcie to sobie. A pierwsze rozwinięcie dynastii, no to ja idę w walkę chyba. Dobrze, wybuchają bunty wasali. Kto by się tego tak naprawdę spodziewał. Tak serio to każdy. Jeszcze zanim ich rozwalę, to pozwolę sobie was, moi drodzy, zaprosić na Discorda. Jakbyście chcieli pogadać, pograć czy cokolwiek, no to wbijajcie. Teraz tak, gdzie ty idziesz tym wojskiem? Chodź tutaj. Będziemy walczyć. Pierwsza bitwa, którą wygram. Teraz bierzemy drugą armię. Zaraz rozwalę tutaj kolejną armię wroga. Dziękuję, do widzenia. I trzecią trzeba teraz, czyli tu musimy wejść. Pokaż i wygrywamy. Ślicznie. Trochę niegotowi do tej wojny byli, trzeba przyznać. Bo jak tak patrzę, to ich bez problemu rozjeżdżam.
No i dobrze, przynajmniej prestiż dostaję z bitew. Teraz spróbuję zdobyć im stolicę. Posprzedajemy ziomeczków, zrekrutujemy sobie footmenów i elegancko, wojna z wasalami wygrana, wszyscy będziecie teraz w pace, do widzenia. Nie wiem, po co wam to było, ale okej. Z powodu, że wygraliśmy wojnę, to może sobie zorganizujemy jakieś polowanko drobne. Mówię, potrzebuję dużo prestiżu. O, jak przyjemnie, tu były takie dwa wielkie imperia i one się rozpadły, super. Trzeba przyznać, że to zdobywanie prestiżu idzie świetnie, bo zostało mi zaledwie 200 prestiżu, żeby kupić tamto rozwinięcie z kultury. Więc myślę, że z rok i zaczniemy podbijanie. Znaczy tamto się jeszcze musi wprowadzić i ono się chyba też będzie rok wprowadzało. Mam moda na przyspieszenie tego. Normalnie to chyba 30 lat albo 50 by się wprowadzało, więc bym tu siedział do, nie wiem, do wieczora co najmniej. Okej, polowanie się udało. Mamy 3000 prestiżu. Polowania są spoko, bo tu zdobywamy kolejne artefakty. Co tym razem? Jakaś czaszka, super. Będę miał więcej prestiżu i podatków z wasali. A nie, czekaj, bo to Conquest Casus Belli to kosztowało 1000, a nie 3. Oj, to głupotka, 12 miesięcy i się wprowadzi. No dobrze, przynajmniej mam prestiż na to, żeby podbijać. To też będzie trochę kosztowało. Dobrze, wprowadziło się. W takim razie posiadamy wreszcie Casus Belli na podboje i idziemy o to księstwo na początek. Tu jakaś armia wroga chodzi. Pytanie, czy dałbym radę ją rozwalić. Próbujmy. O, bez problemu, proszę bardzo. To teraz oblegamy stolicę i będzie po sprawie. Całe księstwo będzie moje. Ciekawe, czy dałbym radę podbić te Indie za panowanie jednego władcy. Co jest raczej wątpliwe, ale kto wie, zobaczymy. Nie lubię tego robić, ale trzeba wziąć poborowych i zacząć tutaj oblężenie tej stolicy. Zwiększę sobie w sumie ilość katapult, bo to wiecie, wolno się będzie podbijało w taki sposób. I cyk, wojna wygrana, dziękuję bardzo, to wszystko przejmuję ja. To teraz brakuje mi hajsu, żeby to wszystko uzurpować, dlatego powoli idziemy na kolejne księstwa. Tu jest jedno hrabstwo czy dwa? Jedno, no to idziemy. Bitwa wygrana i stolica zdobyta, dziękuję. Kolejne hrabstwo dla mnie. Na początek podbijajmy głównie to, co należy do Królestwa Bengalu, w zasadzie do Imperium Bengalu, tak żeby kraj się utrzymywał. Dobrze, tu mam... O, tu potężny kawał ziemi, to dawaj, podbijamy. Ciekawe, kiedy dam radę zdobyć te słonie bojowe. Dobrze, bitwa z tym księstwem wygrana, oblegamy kolejne miasto. Oni mają sojusznika chyba tutaj, właśnie tu po prawej, tu w ogóle obszar Birmy dzisiejszej chyba, to też byśmy mogli go podbić jakoś szybko. Dziękuję bardzo, wojna wygrana, kolejne wspaniałe księstwo wchodzi do mojego imperium. Tylko trzeba też uważać, żeby nie przedobrzyć, bo ci wasale będą mogli być bardziej skłonni do buntów. Dojemy jeszcze tego ziomeczka, on tu całe księstwo ma. Prestiżu mamy tylko 1000, kurde, trzeba by znowu zrobić jakąś ucztę, bo zaraz mi nie braknie prestiżu do wypowiadania wojen. Zobaczymy, czy to... O, Jezus Maria, jaka bitwa. A tutaj rozbijemy armię, która oblega? Pokaż. Ślicznie. Oblegamy tu teraz forcik. Bitwy wygrane. Swoją drogą z jakimi wielkimi stratami. Ja straciłem 17, oni 976. Jaka dysproporcja duża. Dobrze, dziękuję, wygrana. Ciekawe w ogóle, czy Imperium Mongolskie, jeżeli powstanie, to czy ono się zwróci do podboju na mnie. Ale do Imperium Mongolskiego mamy jeszcze sporo czasu, więc... Bo minęło dopiero o 19 lat rozgrywki, a ja już tutaj kontroluję spory obszar Bengalu. Idę na kolejne O nie, dobra, nie idę na to, to jest za potężne. Idę tutaj na północ w sumie, czemuż by nie. Oto księstwo jedno. Oni mają sporo sojuszników, ale to spokojnie, może jakoś ich pokonamy. Jeszcze tu coś ma ze mną wojnę. Kurde, nie zauważyłem tego.
Oj, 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 ale bitwa, prawie bym wygrał, ale jednak przegram. Dlatego potrzebujemy wezwać tu szybko sojuszników. Kolejne małżeństwo mogę zawrzeć, to spoko. Jakiegoś sojusznika, 1100 jednostek sojusznik, dzięki. Mój władca ma traita trzeciego, Boże, powiedz, że on wyzdrowieje. O, wyzdrowiał, super. Oj, przegrałem wojnę z Bengalem, kurczę, ale wtopa. Zajął mi stolicę i mojego władcę do paki wsadził, kurczę no. Trudno, życie, nic na to nie poradzimy. Troszeczkę się zadłużyłem, zakończymy regencję, od razu tu rozbijam armię wroga. I wojna wygrana, 57 golda dostaniemy, dziękuję bardzo. Ja powiem wam szczerze, nie wiem, jaką miałem kompletnie religię. Co to daje? Zobaczmy tą religię. Mamy tu coś takiego jak prędkość nawracania kultury i tak dalej, i tak dalej. Mogę wypowiadać święte wojny, super, a to standardziki takie. Mamy tu takie jedno otoczone księstwo, które możemy bez problemu zaatakować. Jedno hrabstwowe tylko? Spoko, to bez problemu upadnie, a ono jest blisko mojej stolicy, dlatego nie chciałbym, żeby cokolwiek mi robiło, jakaś plaga wybuchła, ja na razie nie będę izolował stolicy, nie ma takiej potrzeby. Nie lubię tego robić, ponieważ tracicie wtedy bardzo dużo legitymizacji, a jest ona konieczna, jeżeli nie chcecie, żeby buntowali się wam wasale, bo oni was nie lubią, jeżeli posiadacie niską legitymizację, co jest w sumie logiczne, no kto normalny lubiłby władcę, który ma niskie prawo do tronu? To każdy by powiedział zaraz, że ja mam większe prawo do tronu, więc ja sprzątnę tego władcę i obejmę sobie tron sam. Znamy takie przypadki z historii? No pewnie, że znamy. Dobrze, nie bawmy się w same podboje. Próbujmy też kilku władców może tu, nie wiem, powysyłać gdzieś, albo spróbujmy kogoś uprowadzić, może kogoś zjemy, tu się da być kanibalem w tej grze. Więc powinienem wziąć indyjskie słonie, zrobić inwazję na Bizancjum i zjeść papieża. Taki powinien być tytuł tego filmu. Zastanawiam się, kiedy mnie będzie stać na te słonie bojowe. A to chyba jeszcze trochę sobie poczekam. No to w międzyczasie, jak czekamy, kolejna wojna, idziemy na południe Indii tym razem. Boże, jak ja się cieszę, że ja mam tych sojuszników. Wzywam ich sobie i nie tracę własnych poborowych, przez co moi wasale nie są zbuntowani, a moi sojusznicy odwalają całą robotę, a ja walczę tylko tymi armiami dużej jakości. Taki mam styl gry w CK3, być może mnie to zgubi, być może jest to dobry pomysł, być może jest to zły pomysł, ale jakoś się tak przyzwyczaiłem. Jaka bitwa śmieszna, raz ja wygrywałem, raz oni, a i tak przegrałem. To wszystko przez tych ziomeczków, że oni byli wyokrętowani, ci moi sojusznicy, których się tak bardzo nachwaliłem przed chwilą. Ten władca chce wykupić trus, spoko, władca Nepalu, nie ma problemu. Jak tyle płacisz? Kto normalny by ci wypowiadał wojnę, jak mi płacisz 100 golda? Dogadamy się. Spróbujmy im zdobyć stolicę. Stolica teoretycznie zdobyta. Pytanie, czy my damy radę tu wygrać bitwę? Nie. Jezus Maria, co? Jezu, rozbili mi armię. Nie widzieliście tego, okej? A oni mają tak z ciekawości, wy macie słonie bojowe, bo was strasznie dobrze walczycie. Nie, no nie mają. A, dowódca 29 poziom. No i wszystko jasne. Wyjaśniło się, która to odnoga Habsburgów. Z jakiegoś dziwnego powodu zakończyło mi wojnę. Nie było 100% warscora dla nich, a i tak wojna zakończona. Dobrze, trudno. Trzeba by mniej chojrakować troszeczkę. Ale królestwo jest stabilne, nikt się tu na razie nie buntuje. Przydałoby się poprawić stosunki z wasalami mimo wszystko. Tymi najpotężniejszymi.
Mój władca ma już taki trochę wątpliwe zdrowie, więc nie wiem, ile on pożyje. A ilu mamy następców? 5. Trzeba teraz poczekać, aż spłaci się zadłużenie i dopiero będziemy mogli atakować, bo ta gra niestety działa tak, że w przypadku zadłużenia nie wolno wypowiadać wojen. O, coś takiego miałem i... A, okej. Nie no, geniusze. Miał jakieś zakażenie w nodze, więc wiecie, co zrobili? Obcięli mu nogę. Doszło do zjawiska amputacji, no. Trudno. Ile do Bengal Empire? Boże, w połowie dopiero jestem. A ja przegrywam wojnę i się zadłużam. No to nie, to tak nie może być. Trzeba by troszeczkę popracować nade mną. No co ja sobą reprezentuję? Przecież tak się nie robi. A tymczasem w Europie dym. Tu powstało jakieś wielkie królestwo Połabia. Fryzja, czyli prowincja holenderska, rządzi we Włoszech. Zachodnia Frankia trzyma się nawet nieźle. Ten władca dalej żyje. Karol Łysy. A Bizancjum w dymie, czyli standard. Pójdziemy może teraz troszeczkę w rozwinięcie nauki na moim władcy. Niech on tam, wiecie, podreperuje sobie zdrowie, niech pożyje trochę. Bo Bengal Empire to minimum, co muszę za nim stworzyć, żeby mi się nie rozpadło to państwo po jego ewentualnej śmierci. Dobrze, jesteśmy w końcu na plusie z hajsem. Idziemy teraz... O nie, prestiżu mi brakuje. No serio, jak już chciałem wypowiadać wojnę, to teraz prestiżu brakuje. Mój władca ma troszeczkę za duży poziom stresu, bo prawie trzeci. A boję się, że jak będzie miał trzeci, to mu siądzie pikawa i umrze. Dlatego trzeba się tego szybko pozbyć. Jezu, co? Mój władca zdobył z tego zdobywcę? To jest jakiś nowy perk? Co to robi? Jak się to zdobywa? Nie widziałem wcześniej tego perka. Znaczy wiem, że on został chyba dodany teraz. Się teraz w tej ostatniej aktualizacji. A nie wiedziałem, jak się go zdobywa. Chyba trzeba podbić określoną ilość hrabstw i potem, wiecie, się go dostaje, ale on jest super. Jak wy macie gwarantowany dochód plus 5% golda. Ja zarabiałem 6 dukatów, tak zarabiam 13. Teraz robię ucztę, bo chcę stres zredukować. Mojemu władcy się trochę przytyło. Więc co się robi, jak się przytyło? Niech je więcej. Może wybuchnie. Tak serio to po prostu chcę zredukować stres i potrzebuję prestiżu. No, uczty to jest jednak cudowny pomysł. 800 prestiżu z takiej jednej uczty. Okej, idziemy teraz tu. Jezu, co? Jak mam zdobywcę, to nie kosztują casus belli nic? Jezu, to jest OP. Wiem, że Saladyn ma na pewno zdobywcę, bo grałem ostatnio Jerozolimą i miał to, ale nie przeglądałem się nigdy, co to robi, no bo nie interesuje mnie, co to robi, jak tego nie miałem, nie? Jezu, w ogóle zobaczyłem, że jak macie zdobywcę, to dostajecie legitymizację na miesiąc plus 5. Boże, jakie to jest OP. Teraz jak tyle zarabiam, to powiem wam szczerze, nie zawaham się kupić słoni bojowych. Dziękuję bardzo, wojna wygrana. No pewnie jak się ma zdobywcę, to easy to idzie. Dobrze, co tu jeszcze należy do tego Bengalu? Tutaj całe ta Birma cała, no to to będziemy podbijali. O, to jest dobre księstwo do podbicia, to na pewno osłabi tego przeciwnika. Chociaż może lepiej na początek uderzę tu na południe. Tak, to jest jeszcze w Bengalu, super. Ciekawe, czy Wilhelm Zdobywca zyskuje taką cechę, no nie? Wiecie, chodzi mi o tego, co Anglię zdobył. Oj, bitwa z wrogiem, bo się we mnie wbili, ale wygrałem. Jezu, 31 poziom dowódcy i wygrałem taką bitwę? Ale jestem dobry. Dobrze, wojna wygrana, dziękuję, szybko poszło. Jakiś artefakt zdobyłem, jakąś skrzynkę, czy to co to skrzynka? Co tu macie schowane? Z ciekawości, ile członków liczy moja dynastia? 20. Okej, a ile ja mam dzieciaków? Dzieciaki, wiecie, im dłużej ja będę żył, tym większa szansa, że oni po prostu... Co będę owijał bawełnę, że po prostu oni umrą. Okej, poprawiamy dalej stosunki z wasalami, wszystkimi.
Jak tanie jest, patrzcie, jak macie zdobywcę, to macie 70% taniej, 75% taniej nawet tworzenie księstw. To jest OP. Idziemy na dalsze wojny, no jesteśmy zdobywcami, no to atakujemy. Bitwa, którą wygram na szczęście, będzie jeszcze druga chyba. Tak, będzie druga, którą nie wygram, bo za dużo wroga za dużo wojsk wysłali. Nie, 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 wycofuj się. Sojusznicy przyjdą i wygram wtedy. Mój władca znowu ma traita trzeciego, proszę cię, nie umieraj tylko. Jeszcze on się zaczyna tak stresować, nie, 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 trzeba zrobić ucztę. Chłopie, popijesz, to ci przejdzie i choroba, i wszystko. O nie, tylko że nie mogę zrobić uczty. To robimy polowanie, zredukujesz trochę stresu. Oj, oj, wybuchła mi plaga w stolicy. Szybko. Nie, władca nie zachoruje, luzik. No, jeszcze się traita trzeciego pozbył. Idealnie. Jakieś rogi jelenia zyskałem, więcej prestiżu, mniej stresu. To chciałem usłyszeć. 2000 prestiżu już mam. Najwięcej prestiżu się właśnie wydaje na wojny. Dobrze, wojna wygrana, ale mój władca jednak zachorował na to coś. Powiedz, że on z tego wyzdrowieje, błagam. Musisz z tego wyzdrowieć. Ja mam za mało ziemi jeszcze, żeby robić imperium, a rozpadnie mi się kraj. Mam za dużo dzieciaków. Jest! Jest, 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 jest. Wyzdrowiał. Kolejna wojna wygrana, tym razem tutaj na południu. Pozwolę sobie popodbijać te hrabstwa i zaraz do was wracam. Mogę kupić wreszcie słonie bojowe. Kupuję. I stacjonujcie tutaj i zapraszam was do bitwy. Dobrze, w tej bitwie ich nie użyjemy już, bo wygrałem. Znaczy w tej wojnie, ale zaraz się znajdą kolejne. Weźmiemy te słonie i spróbujemy je przetestować o tutaj. Tu jest terytorium bardziej płaskie, no to może słonie na tym będą lepsze. Zobaczymy w każdym razie. Mam tych słoni na razie tylko 10. One są drogie, po 500 golda kosztują. Dawaj, stoczymy tu bitwę i pokaż. No, wygrywamy. Wojna wygrana, dziękuję. O jedno hrabstwo, serio, to aż się szkoda bić o to. No ale niestety trzeba popodbijać wszystkie te terytoria tutaj. 25 słoni bojowych, zapraszam was. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. 4 miesiące na oblężenie takiej prowincji. 25 słoni, 10 rycerzy. Rycerzy mam trochę mało. Przydałoby się jakieś rozwinięcie z kultury wziąć, które pozwala mi mieć ich więcej. Zaraz coś znajdę. No ale mamy full legitymizację, czyli dostajemy więcej renomy. O, to sobie weźmiemy. Tylko silni. Ja i tak walczę tymi silnymi, silnymi wojskami, więc będę miał więcej rycerzy i tak dalej. Bitwa tutaj. Zobaczmy, co nam z tego... Jezus Maria, ślicznie. Pięknie ich miał życie. Dziękuję, wojna wygrana. Trzy hrabstwa zostały i możemy stworzyć Bengal. Jeżeli zajmiemy o to, będziemy mogli to zrobić. Zapraszam słonia bojowe. Dobrze, bitwa numer 1. Dzięki. Słonie bojowe są przepotężne. Nic nie jesteście w stanie mi zrobić. Jeżeli wy nie macie słoni, a ja mam, to jak sądzicie, kto wygrywa? Oczywiście, że ja. Chwała Wielkiej Polski jest wieczna, nawet gdy gram Indiami. O, mogę więcej słoni mieć, proszę bardzo, rozwijamy. 50 już będę mógł. Aleksander Wielki się właśnie na te słonie bojowe indyjskie nadział. To nawet dosłownie. Kolejne rozwinięcie dynastii, oczywiście, że walka. Będę miał tańsze casus belli, ja i tak mam darmowe na tym władcy, bo mam zdobywcę. Szybko, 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 zdobądź stolicę, przyjacielu.
Może bez żadnej bitwy się uda? Ta, będzie bitwa jednak. Oto zobaczmy, co nam wyjdzie z tej bitwy. Rzeź. Dziękuję bardzo, wojna wygrana. Moje księstwa zdobyte. Zdobyliśmy jakiś kolejny artefakt, pewnie jakiś sztandar, co? Nie, no mieliśmy już te sztandary, to o co tu chodzi. A, niepowieszone były, dobra, już, rozumiem. O, i możemy stworzyć Bengal Empire, dziękuję. Czyli mój władca stał się teraz cesarzem, czyli jeden władca, już mi się kraj nie rozleci na mniejsze. Dobrze wiedzieć, ale i tak wolałbym tych wszystkich następców wydziedziczyć z prostego powodu. Bardzo bym chciał, żeby moja domena główna, z której zarabiam mnóstwo hajsu, się nie rozleciała. Okej, udało mi się tu wchłonąć jeszcze te państwa. One zechciały być moimi wasalami, nie ma żadnego problemu. Zawsze jestem łaskawy dla ludzi, którzy chcą, wiecie, mi służyć. I teraz dzięki temu rozwinięciu, co brałem tam odnośnie tych rycerzy, moi rycerze mają minimalny poziom, z tego co widzę to 12, więc... Czyli, że rycerzem nie może zostać nikt, kto ma poniżej tego poziomu. Dziękuję. Kolejna wojna tutaj wygrana. Te Indie mają naprawdę mnóstwo księstw, wam powiem. Podzieliłem też sobie w tym moim imperium bengalskim trochę wasali, dzięki czemu jest tu większy spokój. Mam o wiele mniej wasali, tylko 17, z czego niektórzy są kompletnie nic, wiecie, tacy niepotrzebni. Nic nieznaczący, o to chciałem powiedzieć. Niestety doszło do zmiany na tronie, ponieważ mój władca zmarł i teraz mamy nowych władców, a w zasadzie nowego władcę, którym ja gram. 46 lat ma. Toczymy właśnie wojnę o to księstwo jedno, ale kurde, nie jestem już zdobywcą? Się od razu cały dochód załamał. Okej, nowy władca traci naprawdę dużo hajsu na starcie, więc trzeba by szybko kończyć tę wojnę. Bunty wasali już się szykują. Co bunty wasali? Weźcie, spadajcie. Jakie bunty wasali znowu? Za co niby? Ja nic nie zrobiłem. Przynajmniej tyle szczęścia, że stworzyłem to imperium, przez co kraj się nie rozpadł, bo mogło być gorzej, ale jest okej. No i niestety tą wojnę przegrałem i wybuchły mi bunty wasali. Jak zwykle, trzeba wezwać wszystkich sojuszników, trzeba zawrzeć nowych. Standardzik u mnie, czyli zadłużanie się na potęgę, ale już jest 80% warscora, bo zdobyłem im stolicę. Oni w ogóle chcą mnie obalić, owy zdrajcy. Debet mamy, ale leciutki. To jest do spłaty wszystko. Już 98% warscora, jeszcze jeden zamek i będzie po nich. Widzę, że może Indie są daleko od Europy, ale zwyczaje w kwestii wasali są identyczne. Dziękuję, wojna wygrana. Oj, dorobię się na tych władcach. Wojna z chłopami również wygrana. Dobrze, przetrwaliśmy to. To chciałem właśnie usłyszeć. Teraz trzeba by ten kraj wyprowadzić jakoś ekonomicznie do sytuacji takiej, żeby zaczął w końcu zarabiać. Bo mamy dług i to spory. Proszę bardzo, jak sobie spojrzymy do Europy, to tutaj powstała zachodnia Slawia. W Europie jest generalnie syf, jakich mało. A mnie wstrzymuje to, że mam długi. Dobrze, wyszliśmy z długu, minęło troszeczkę lat. Pora na kolejne wojny. Wojna wygrana, dziękuję. Kolejne piękne dwa księstwa zdobyte. Kto to kontroluje? Jakieś ziomeczki. No to kontrolujcie sobie to, ja nie mam pretensji. 2 golda zarabiam tylko. No ej, no bez przesady. Jak zdobyć tego zdobywcę? Kolejne rozwinięcie z dynastii. Co by tu wybrać? Kurde, no nie wiem, czy iść dalej w tą walkę. Nie no dobra, idziemy.
Do pełna. Trochę jednak brakuje mi gospodarki w tym państwie, jest za biedne. Mam za mało domen osobistych i dlatego zarabiam mało. Dobrze, kolejna wojna wygrana, nie przekazuję tej ziemi na razie, może to jest sposób na to, żeby zarabiać. Podbite ziemię będę trzymał na razie dla siebie. Dopiero potem przekażę, jak już będę miał, wiecie, rozwiniętą moją domenę. Kolejna wojna o kolejne księstwo, tym razem tutaj w centralnych Indiach. Boże, podbój całych Indii to jest chyba troszeczkę przesada, więc podbiję tyle, ile się tylko da. Jest bardzo dużo prowincji. Dobrze, wojna wygrana, dziękuję. Bardzo dużo ziemi zyskałem, wszystko zostawiam dla siebie, żeby domena zarabiała. Niech domena zarabia na mnie. Swoją drogą, ja jestem głupi, bo nie spojrzałem, czy tu nie są jakieś projekty dobre. Teraz sobie zobaczę. Ekonomii. Właśnie, te budynki. To muszę mieć. Wielka świątynia. Albo to, tu jest kopalnia. Czyje to jest? To nie jest moje. Tylko że prestiżu już nie mam i hajsu też nie. Pozbyli się mojego władcy i teraz mam kolejnego, który musi tym teraz wszystkim władać. Musi to wszystko ogarnąć. Nie no, powodzenia życzę. Ciekawe, jak ty to ogarniasz, chłopie. No i niestety wybuchła frakcja wasali, którzy będą chcieli niepodległości. Nic nie dostaniecie, spadajcie. To tu rozbijamy pierwszą armię wroga, żegnam. Do widzenia, proszę nie wracać. Tutaj druga bitwa, którą wygramy. Aha, i przegrałem tę wojnę, bo mnie nie, no pojmali mnie. Dobra, sytuacja nie jest najlepsza, nie zarabiamy za dużo. Zarabiam tylko jeden dukat. Jak mogę w takim wielkim kraju zarabiać tylko dukat? Niech mi to ktoś wytłumaczy, bo nie potrafię tego pojąć. I znalazłem jeszcze jeden cel dobry do ataku. Oto królestwo, ono ma 300 żołnierzy. Ja 255 golda mam, bo z więźniów zarobiłem. Jeszcze trochę podbiję. Dawaj ziomek, zdobądź. Dzięki, dzięki. 41% warscora, o co my walczymy? O te trzy prowincje. Zdobywamy je szybko. Tu będzie otoczone to terytorium wroga, potem będzie łatwiej je zająć. Przynajmniej tak by kazała mówić logika. O, mam 100% warscora, ale jeszcze tutaj rozbiję tę armię. Może kogoś pojmę czy coś. Będzie okup. Dziękuję. Wygrana. Teraz szybko to komuś nadam. Kolejne księstwa zdobyte. Mamy jakichś więźniów? Pewnie, że mamy. I 100 golda moje z więźniów. 12 renomy dostaję. Boże, ale dużo. Czemu tak dużo? Jeden cesarz, dwóch królów, pięciu książąt. Dobra, rozumiem. Trzeba przyznać, że podbój Indii to jest ciężkie zadanie. Jak na razie nie jestem w stanie tego zrobić. Dobra, moi drodzy, ale na razie sobie zakończymy. Mamy podbite mniej więcej pół Indii i potężne Imperium Bengalskie. Jeżeli będziecie chcieli, nagram drugą część, w którym podbiję całe Indie i spróbuję skierować się do Persji. A więc bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taki odcinek z Azji wam się podobał. Czekam jak zwykle na wasze komentarze i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się!